Cześć, witajcie serdecznie. Nagrywam to niestety drugi raz. Zawsze chciałem nagrać to tak, jak ostatnio nagrywałem, czyli w tle leci preview. Może tym razem też tak zrobię, tylko wybiorę jakieś fragmenty. Ale ogólnie oglądałem na żywo i była moja reakcja. Niestety coś się z dźwiękiem stało. Mam nadzieję, że teraz ten dźwięk się dobrze nagrywa. Być może lepiej, jakieś przemyślenia się pojawiły. Ogólnie show takie, bym szczerze powiedział, średnie. Można było, wiedzieliśmy, że będą to gry raczej multiplatformowe, gry na wszystko, bo na takich samych zasadach polegał pierwszy ten Xbox Partner Preview, zresztą sama nazwa mówi Partner Preview, ale tam naprawdę pokazali dużo, dużo ciekawsze gry moim zdaniem niż teraz. Choć nie pokazali złych gier. Było kilka ciekawych, ciekawych zapowiedzi. Bardzo fajnie, że było dużo dat premiery, jakichś konkretnych przynajmniej, zbliżonych, jak nawet jak nie miesiąc, to przynajmniej okienko, summer, wiecie, o co chodzi, więc całkiem, całkiem w porządku. Na początku, teraz chyba zresztą ta gierka Namco Bandai, bardzo fajny tytuł, ta gra od Namco Bandai, słuchajcie, ona się nazywa Unknown Nine Awakening na nowym zwiastunie, całkiem spoko wygląda, naprawdę. Bardzo ciekawy tytuł, trochę na początku mi przypominał, tak powiem wam, Assassin's Creed'a. No, ale Namco zna się na rzeczy, potrafi te gry robić, słuchajcie, poczekajcie z napisami, no dobra, może niech będą te napisy, może to nie będzie jakoś tam przeszkadzać, więc ten tytuł tak jest całkiem spoko. Uważam, że to jest naprawdę ciekawy tytuł, przynajmniej tak się zapowiada. Była też gierka twórców This War Is Mine, a nie wiem, czy to nie w Game Passie, już nie pamiętam, właśnie widzicie, wtedy było fajnie, bo sobie od razu patrzyłem, widziałem, no ale niestety nie chce mi się, słuchajcie, drugi raz pół godziny siedzieć i to wszystko dla Was komentować, bo jest to po prostu bez sensu, więc też nie będę się skupiał na tym, co leci za mną, a leci Sleight of Hand, coś dla miłośników trzecioosobowych skradanek. Gra pojawia się na Xbox Partner Preview. Zobaczymy, skradanki lubię, więc lecimy. Ale wracając, The Alters, intrygująca przemysłowa polska produkcja. Goście zrobili This War is Mine. Kojarzycie ten tytuł. Postaram się Wam tutaj filmik wrzucić może z tej gry, jak nie kojarzycie. Całkiem, całkiem spoko. No ciekawe, co z tego wyjdzie. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Unknown, no to wiadomo, to naprawdę ok. Sinking City 2, szczerze Wam powiem, że na początku myślałem, że to jest Evil Within nowy, bo nigdy nie grałem w tego Sinking City, nie znałem tego tytułu, więc naprawdę ciężko mi było powiedzieć, skojarzyć, że to może być druga część tej gry, skoro w pierwszą nie grałem, tak? Więc Sinking City 2, ok.
Ten slajd of no to przed chwilą, o właśnie, widzimy. Mamy Creators of One, to kolejny pokaz tytuł zapowiada się interesująco. To jest chyba ta taka cel shadingowa giera. O, a teraz właśnie mamy tą gierkę The Alters. A ten Sinking City to jest w ogóle tytuł twórców Sherlock Holmesa. To jest całkiem spoko. Pokazali też, słuchajcie, jako że w tym roku wychodzi nowy Stalker Heart of Chernobyl, tak? Serce Czarnobylu. Więc pokazują nam, że zmierza trylogia jako we wstecznej kompatybilności. Więc ciekawe, bo mówili, że już z tą wsteczną kompatybilnością nic nie będą robić, więc fajnie, że wychodzi to pewnie podgrzanie takiej, tym bardziej, że na konsolach tej gry nigdy nie było, więc to jest pewnie takie podgrzanie, słuchajcie, sprawdźcie sobie, nagrzejcie się na tego Stalkera, co to ma wyjść pod koniec tego roku. Przynajmniej mamy nadzieję, że wyjdzie. Więc okej, nie graliśmy. Wiadomo, że to są stare gierki, więc tam nikt od nich grafiki super nie oczekuje, ale pewnie klimat jak najbardziej. Był też pokazany Monster Jam, nie moja bajka. Tales of Kenzera, Zau na nowym zwiastunie. To jest bardzo, słuchajcie, fajna, fajna gra. No, powiedzmy sobie tak. Czy tam fajna, czy nie. Szczerze zobaczmy w ogóle, bo tak. A, Zau, no to jest ten, słuchajcie, to jest ten Zau, to jest ten taki Metroidvania. Ori lubię. Też właśnie tam rozmawiałem, że dajcie znać, bo w sumie nie skończyłem ani jedynki, ani dwójki Ori. Te gry Metroidvania zawsze mają dla mnie coś takiego, że chwilę w nie pogram, a nawet dłużej pogram, bo w Ori dłużej pograłem, ale w końcu mnie to nie i daję spokój. I teraz pytanie do Was, w które Ori sobie lepiej, jakbym już miał usiąść, nie zważając na fabułę, tylko typowo na gameplay, to które Ori lepiej sobie pyknąć, jedynkę czy dwójkę? Wiem, że na necie ludzie mówią, że dwójka, jedynka lepsza, w sensie bardziej klimatyczna, no ale dwójka chyba ma ciekawszy gameplay, tak? No, pokazali też, że Final Fantasy ten online'owy zmierza na Xboxa w końcu i to też jakoś w marcu, też spoko. Frostpunk 2 też wiadomo, ludzie czekają. Wiemy, że jedynka naprawdę miała rzeszę fanów, bardzo się podobał ten tytuł, ale to też raczej nie moja bajka. No słuchajcie, jest ta gierka od Capcomu, Kunitsu-Gami Path of the Goddess, na silniku graficznym Rezydenta. No wygląda połączenie akcji z RTS-em, ze strategią, nie, może nie z RTS-em, a ze strategią, w sumie Chyba jeden pies. Nie wygląda jakoś impressive, ale gameplay może być całkiem fajny. Poza tym Capcom, no raczej te gry minimum dobre wydaje, więc jestem ciekaw, co z tego wyjdzie. No i tutaj kolejny taki cichy, cichy dla mnie faworyt, jedna z ciekawszych gier, o której też ostatnio Wam wspominałem. The First Berserker Khazan. Wygląda to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Taki Souls-like na sterydach. Ta walka imponująco, aczkolwiek strasznie gra klatkowała. Było to widać, że po prostu gra ma jeszcze kolosalny problem z framerate'em. Więc zobaczymy, ale zapowiada się na pewno naprawdę bardzo fajnie. A i ta gierka trafi do Game Passu tego Capcomu. Ten First Berserker niestety nie. No i oczywiście pokazali dodatki do Persony 3, miało nie być, że nic nie będą robić, ale tu takie zaskoczenie i jednak coś tam, słuchajcie, pokazują, więc ogólnie pokaz, no coś tam było, ale raczej ten ich pierwszy pokaz moim zdaniem dużo, dużo, dużo fajniejszy był, bo i MGS trójka, no jakoś to lepiej zagrało, aczkolwiek to nie można powiedzieć, bo mamy Frostpunka dwójkę, mamy tą trylogię Stalkera, mamy Unknown Nine Awakening, The Alters, Sinking City 2, więc no całkiem, całkiem. No i ten First Berserker Khazan, no prezentuje się to naprawdę bardzo fajnie. Oczywiście to w zasadzie wszystkie gry trafią na wszystko, to tu żadnych jakichś ekskluzywów Microsoft nie pokazywał, bo nawet nie to na rzecz był. No i też szczerze muszę powiedzieć, że ten The Sinking City 2 też bardzo, bardzo fajnie, tak next-genowo wygląda, przyjemnie, miło dla oka, więc no cóż, zobaczymy i tyle, ale jeżeli mam być szczery, no to spodziewałem się mimo wszystko czegoś troszkę lepszego, nie jakichś cudów, ale jednak ten pierwszy Xbox Preview chyba mnie bardziej zadowolił, był fajniejszy, lepiej to było zrobione, lepiej napisane, ciekawsze gry pokazali, aczkolwiek mówię, no tutaj na pewno pamiętajmy zawsze, że to nie, świat nie kręci się wokół nas i to, że do nas jakoś za dużo tytułów nie trafiło, nie znaczy, że do kogoś nie trafiło, aczkolwiek czegoś tu zabrakło, czegoś tu zabrakło. No i cóż, kochani, no w zasadzie to wszystko, co teraz chyba fajne, co oni teraz pokażą. A no i jakby fajne jest to podsumowanie, co gra trafi, że później będzie ten Xbox Wire, tam się dowiemy więcej na temat tych gier, więc ta transparentność jest bardzo fajna. Podoba mi się to, że Microsoft w końcu to ogarnął. Mam nadzieję, że taka sama transparentność z grami będzie na tym showcase'ie w czerwcu. No i też pytanie, co po tych zmianach, po tych decyzjach, czy będą walić World Premiere i Exclusive? Ciekawe, słuchajcie, ciekawe, strasznie jestem ciekaw, czy na tym showcase'ie będą Exclusive, czy już tego zabraknie. Ale to może temat na osobny materiał. Średnio najeża, ale fajnie, że coś było.
Bo coś się dzieje i jest o czym gadać. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam Was serdecznie i oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał ten Xbox Partner Preview. Pozdrawiam.